Takie okienka i tak się fajnie szło, tylko kuźwa, jakiś tak dziwnie to wygląda, jest takie ulane. Naprawdę, karnet po prostu ósmego sezonu, kuźwa, kiedy dziewiątego, o Boże, takie piękne czasy, takie piękne czasy. Kiedyś to było. Naprawdę, naprawdę, <laughs> kto sądzi, że teraz jest lepiej? Ja pewnie za dziesięć miesięcy będę sądzić, dzisiaj było lepiej. Dobra. Co to jest? Samo ma taką przerażoną minę. Jakiś croc time. Daj sygnał. Okej, ciekawe. No znowu te ryby, mi to jest kurwa, naprawdę, te kolory to jest ble. dziesięć minut już spędzi, gadam. Straciliśmy dziesięć minut swojego życia, tak naprawdę to dziewięć, ale zaokrągliłem na oglądanie jakiegoś kina, co sobie <laughs> wygląda, kurde. To coś. Strunowiec, nie, no się fajnie to wygląda, ale kurwa, znowu do tej ryby. Mi już to wkurza tak. To jest kilof, nie, do tej ryby, ale to jest tak wkurzające, naprawdę. Proszę. Dobra, nie. O. Klinga demonicznego ognia to już była, nie, bo jeszcze się, patrzcie tutaj, ognisko się jara. Boże. Boże. O. Co to jest? Charlotte, zaklęty duch. To jest ta sama babka, tylko że mniej ulana. Choć mniej ulana, no ja bym w sumie się z tym nie zgadzał przez te oczy, przez te oczy, te oczy zielone. Jestem dyslektykiem, wiem, że są niebieskie. E, no co tutaj? Dyslektykiem, kuźwa. No ja gadam, jest godzina dwudziesta druga prawie, a jestem, no, zamierzam i tak pójść dopiero o dziesiątej spać, a dziesięć minut już się to nagrywa. Dobra, znalazłem słowo daltonista, <laughs> jestem daltonistą. Hajs. Co dalej tu jest? Aha. I może jeszcze nam się uda to zabrać, tylko kurde, dobra. Trzeba się poszczędzać. To jest jakaś lotnia. E, no dobra. Właśnie jakaś taka normalna, nie, nie wiem, jakaś, jakaś fajna, ale no, no sami wiecie co. Gówno. <laughs> Torba narzędziowa, dobra, jakaś torba, to jest ciekawe. Korbacze, korba, korba kukurydzy, kuźwa, co ją zebrałem, korbacze, korba. Nie wiem, kto te nazwy wymyślał, ale fajnie to wygląda. Na pewno nie pił, kiedy to robił. Dobra, o. Chcę dojść do tego, tego biedności kol.
Intercore i trzy. Ale co to jest? Kolejna jakaś babka, okej. No, widzę już jakiś ma... Czemu ona ma... <laughs> Czemu ona robi jak ten czerwony impostor? Kuźwa. Patrz nagrodę. Okej. Nie wiem, nie wiem, jakaś randomowa bab babka, która nic nie ma wspólnego z fabułą, nie jestem do tego przyzwyczajony. Discord! Morda. E, jakieś... O, ale to ładnie wygląda, naprawdę, muszę przyznać. Fajnie, fajnie to wygląda. Hajs. Hajs. O, to jest ta sama babka, tylko tlen, co to za nazwę, więc już tego nie będziemy pa... O! A najpierw to. O, mlekowita. Nie. Tylko tlen, co za nazwę, więc już tego nie będziemy pa... O! A najpierw to. O, mlekowita. Nie, nie. Ja nie mam dobra, od razu wrócę do niego i nie mogę na to patrzeć. Jest jakiś ulany. Jest jakiś ulany. Ulany kuc pewnie na kurwina głosu. Jest taki ulany, ma taką ulaną mordę. Ko, Korni, Jezu. Fabio śliniąco grzyby. No nie wiem, czy by Fabi, Fab byłby szczęśliwy z tego, że no. Jego imiennikiem jest jakiś ulany koń. Jest jakiś jednolowy twój bab. Nie wiem. Dobra. O nie. Bo jakaś myszka, czemu to nie odpada? To jest łamanie praw fizyki. Emotka. Jezu, ale, ale satysfakcjonujący dźwięk, tak by the way. Tata, mów dalej, no. Tata, tato, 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 piwo. O. Czeszę paznokcie. Co tu jest? Hajs? Nie, to jest... Ale... Ale, ale czemu jest taki ulany? Mnie ta morda rozwala. Jest taki ulaniec. Jest to, no po prostu się nie ma nic, że jest jednorożcem, ale on jest ulany, no po prostu jest ulany i jeszcze plecak, no plecak. Żyga tą tęczą, kuźwa. Em, no i znowu on, no, ta babka też. Co za muzyka? Co za muzyka, za przeproszeniem? Coś mi wyjaśni, dlaczego jego dłonie się nagle zmieniają w normalne i on to wpierdziela, no. No on jest jakiś ulany, naprawdę. Piosenka. No to samo. <laughs> Ale to jest, ale to tak uszy bolą. Jeszcze ten ryj. Dobra, to jest nawet spoko. To to nawet ładnie wygląda. Ten poświatę stawia, to ładnie wygląda. Chyba jedyna rzecz, to z tego koń, ko, konia mi się podoba. Dobra, to jest ta baba, też nawet nie będę ją komentował. O nie.
To jest sam gówniak. On, ten sam, on dalej ma tą mordę ulaną. Jest ładny, to jest... Dobra. No, zżyga tęczą. Jezus, ja nie mogę na to patrzeć. Takie ula-, takie ulane to jest. Się nie lubię ulańców. Gównianów jest ulańcem, pyta. O, to jest ciekawe całkiem. Hmm. Konstrukcja rakiety. O, łazik. Ale to jest fajne, naprawdę. Takie, takie fajne, no. I malowanie tam słabe. Ale, ale ogólnie lotnia mi się podoba, emotka. Co to jest? Kylof? Kylof. Słoneczny siekacz, to i też spoko całkiem, tylko kurde, wkurwa mnie jego kształt, nie wiem czemu. O, monkey. Kurde, czy J B, on, dobrze, że nie J D. Szympański. Szympans! Discord. Szympans! Małpifon. Ale co on ma na oczach? Dobra, takim spoko. Siekacz. Nie siekacz, to jest miks bananowy. Bananometr. Boże, co to są za nazwy? Kto je wymyślał? Czy je wymyślał jakiś ulaniec? Czyli ta małpa nie jest ulańcem, nie? Pozwolimy ją, co mam takie lagi? Czy to przez Discorda? Bła. Nie chcę. O. To jest jakaś babka randomowa, Torin, Boże święty. To było z lektury, kuźwa, z Hobbita. I, i jeszcze jedno, Torin to był kanał, który y, y, Dominik Stancerko kiedyś zapromował, y, łącznie z moim na live'ie. Nie tym, tylko z starym kanałem. Y, I mi się to dlatego zapadło w pamięć. Dobra, to już jest ósma strona, co to jest jeszcze? Jakieś gunwo? Jakieś gunwo. Co to jest? Jakieś gunwa? To są cuby, kwiki, dobra. E, jakieś mieczysko. Znowu Klinga, no oni się zakochali w tym słowie, czy co? Błagam, żeby się nie okazało, że ten film jest za krótki. Błagam, no. On ma jakiś styl dodatkowy jeszcze? Jeszcze plecak. O, fajny. No, ma. Aaaa! Em, Epic Games, nie wy-, odciągniecie ode mnie pieniądze, ale to jest bardzo ładne. Abym mógł kupić. Takie kwiki fajne, do sześcianu, właśnie. A, bo to się zmienia, okej. Myślałem, że to ma jakiś dodatkowy styl, a nie, ona się po prostu zmienia w jakieś łajno. No, ale ładnie wygląda nawet, tylko wiecie, co mi się tu nie podoba? Ten płaszcz. To wygląda... Moja opinia o płaszczu, to się nie o tym, ale... U, a, o tym pła-, no. O tym płaszczu to gówno, dobra. To tu dalej jest. O, ma-, małpa.
Co to jest za w ogóle? Co to jest za taniec? U, u, banan, bananowiec, dobra. E, to jest po prostu różowy. Tego już nawet nie będę komentował, jest muzyczka. Co to jest za muzyka? Dobra, ostatnie, szybko lecimy. To jest ten Carnage, nie? Tak, on jest, on jest, on jest chyba Spidermana. O Boże, ale świetny kilof. No i się taki fajny, interakcyjny. Mi się tak po prostu, że tylko do, do niego można to wsadzić. To jest naprawdę kreatyw. Weź, co, co to jest? I serce. Macki Carnage'a. Nie, nie gadaj, że się będzie grze rozprostować. Dobra. E, o jest. Ale zarąbiste. Ta lotnia jest taka świetna, to tak ładnie wygląda, naprawdę. Nie, nie, nie żartuję, nie, nie ironia, tylko naprawdę tak ładnie to wygląda. Dobra, i sam gościu. Jest jakiś kuźwa, on ma coś z Venomem pewnie wspólnego, ale nie wiem co, bo nie oglądam. No, ale też jest ulany, jak w sumie wszyscy. A ja kończę, nara.
Ja też kończę, nara.